Get down on it. Come on and get down on it, baby, baby. Get down on it. Get on it.
Jesteśmy gotowi, można troszeczkę ciszej muzykę. Bardzo byśmy prosili o podkłady do całego konkursu, ale trochę ciszej. Michał Wyszyński, pierwsza osoba, która startuje w naszym konkursie. Bardzo proszę tylko sędziego o sprawdzenie, czy koło jest przykręcone faktycznie. Gotowy? Klucz do ręki. Grzegorz Borgiel. Uwaga, czas, start!
Tak, to jaki błąd jest? Pedał przerobiłeś? Nie. Ale
czterdzieści sekund za nami, koło pierwsze zdjęte i zapasowe już pojawia się na
Bo ty musisz mieć cały czas.
pięćdziesiąt sekund i pierwsze koło poleciało, drugie koło właśnie zostało założone. Przez najlepszego czternastoletniego z Włocławka Przemek Heller cały czas silnie się z kołami, a właściwie z
Ja mu nalałem.
No właściwie czas już wiemy, że jest niestety najgorszy, ale jest najmłodszy zawodnik zapewne już nie drogi do wykorzystywania naszego złotych talentów otrzymasz. Gratuluję startu. Znamy już pierwszą trójkę i pierwsza trójka jest proszona od razu na scenę. Miejsce trzecie z czasem minuta trzydzieści jeden trzydzieści ostatni, miejsce drugie z czasem.
Fajnie, tylko pogoda.
Ja, to są starsze jeszcze te modele niektóre, nie?
No.
Ale ten hot rod jest tam niesamowity, ten szary, wiesz ten, nie? Widziałeś to hot rod? Wojciech? Tam na samym końcu ten szary. Nie na samym końcu, to w środku mniej więcej z lewej strony.
Ten pick-up.
Nie.
No nie wiem, fakt faktem. Trzeba wymyślić, co robimy wieczorem.
Nie ma co wymyślać, bo jak zacznę wymyślać, to będzie lipa totalnie za zabawy.
Nie. To mam internet.
Co mam?
Masz internet?
Mam imprezę, mam kablówkę.
Ale ja nie.
A ja nie, mam internet tylko, kablówki nie mam.
A przebłysk geniuszu niemieckich inżynierów posiadam. Człowieku, szesnastoletni trabant. Tylko wsiadać i rura, gaz do dechy. Największe źródło motoryzacyjnej uciechy. Słychać śmiechy? Patrz ten koleś w seicento, śmieje się, odpadnie na pierwszym zakręcie. Szyby walą, silnik wyje, także gadać się nie da. Ale prędkość, synu, prędkość i już go wyprzedzam. Helmut mnie nigdy nie zawiedzie, mam zaufania ogrom. Tam się zepsuło wszystko, co się zepsuć mogło. Działają silnik, światła i hamulec sporadycznie. Poza tym nie obchodzi nic mnie. Ręczny? Zepsuł się, to go nie zaciąga. Rozrusznik? Nie wiem nawet jak to wygląda. Wycieraczki? No z tym mam kłopot, kiedy pada. Rura z tyłu odpada, cieknie benzyna, drzwi czasem otwarte zostawiam, bo zamek się zacina, ale jeździ. Jak go popchnę, moja Helmucina. Tak. Lubię, jak silnik warczy, wtedy jest przyjemnie. Nie pali dużo, no a na pewno mniej ode mnie. Szybnie przyciemnie, wystarczy, że brudne są. Helmut, ty jesteś jeden na sto. A.
Raz, dwa, trzy.
Kurwa, na, na razie to nad świetność mamy.
A, a, a. Rura, Helmut, rura, nie zwalniaj w mieście. Helmut o więcej prosić nie śmiem, tylko wieź mnie. Chociaż tyle razy już mi się zepsułeś. Na zawsze ty i ja, wierzę w ten duet. Rura, Helmut, rura, nie zwalniaj w mieście. Helmut o więcej prosić nie śmiem, tylko wieź mnie. Chociaż tyle razy już mi się zepsułeś. Na zawsze ty i ja, wierzę w ten duet.
Ej dziewczyny, mam Trabanta! Cicho, kurwa, bo jeszcze jakiś znajomy będzie przychodził.
A. A, Helmut, ty jesteś lepszy od tych Merolów czy B M. Wyprzedź cię, to zawiozę cię na C P N. Wiem, że lubisz gasnąć w chwilach nieodpowiednich. Ktoś nas wyprzedzi? Zaraz będziemy przed nim. Czasem, gdy mam napięty harmonogram, krzyknę Helmut, kurwa! Ale wiesz, że chcę tylko twojego dobra. W końcu jesteś tak niezawodnym sprzętem. Prawie wszystko da się naprawić śrubokrętem. Wiem, że jest ci smutno, kiedy idę zalać pałę. Nie myśl, że o tobie zapomniałem. Wiem, stoisz i marzniesz, czekasz, by cię uruchomić.
Jestem spokojny, kiedy coś nas goni, wiem, że możesz uciec. O Helmucie, nie wymagam od ciebie osiągów Ferrari, wystarczy, żebyś mi zapalił. Helmut, Helmut, wielu się wyprze, ty ich wtedy Helmut wyprzedź. Jeździ szybko, ja pojadę szybciej, nie wyprzedzi nic mnie, zwłaszcza na zakrętach. Chyba że drzwi się otworzą, wtedy muszę się opamiętać. Ilekroć mam nad silnikiem rozkminę, widzę, że twój alternator, czy tam agregator, to jeden wielki eksperyment. Ale wystarczy, że przywalę łokciem i znów zapieprzasz jak królik po koksie. Może nie wygram w tym wyścigu, ale ludzie, ile ja mam przygód. Rura, Helmut, rura, nie zwalniaj w mieście. Helmut, o więcej prosić nie śmiem, tylko wieź mnie. Chociaż tyle razy już mi się zepsułeś. Na zawsze ty i ja, wierzę w ten duet. Rura, Helmut, rura, nie zwalniaj w mieście. Helmut, o więcej prosić nie śmiem, tylko wieź mnie. Chociaż tyle razy już mi się zepsułeś. Na zawsze ty i ja, wierzę w ten duet. Rura, Helmut, rura, nie zwalniaj w mieście. Helmut, o więcej prosić nie śmiem, tylko wieź mnie. Chociaż tyle razy już mi się zepsułeś. Na zawsze ty i ja, wierzę w ten duet. Rura, Helmut, rura, nie zwalniaj w mieście. Helmut, o więcej prosić nie śmiem, tylko wieź mnie. Chociaż tyle razy już mi się zepsułeś. Na zawsze ty i ja, wierzę w ten duet.
Na chuj. Kurwa, no to przecież nie ruszymy, jak stanęliśmy.
Ding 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 bing bing bam dum dam bam ba bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom bam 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 ba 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 rim ran ran ram ba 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 ring ding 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 bim bam ba ba bam bam ding bam dam ba bam bam ba ba bam bom.